Cześć Wam. Chciałam Wam dzisiaj pokazać moją metodę, jak wysiewam. Dostałam od Darka, palma mi odbiła. Dostałam nasionko araukarii chilijskiej. Po 6 dniach <laughs> dałam ją na taki kartonik i zrobiłam dziurkę, żeby dotykała ładnie wody. I zobaczcie, po 6 dniach puszcza mi korzonek. Wodę oczywiście podmieniam. Co drugi dzień wymieniam. Także 6 dni i nasionko kiełkuje. Szkocki Ogrodnik, pozdrawiam. Wysiewał wprost do gruntu po namoczeniu i po 2 tygodniach pokazały się korzonki. Także jeżeli są nasiona świeże, potrafi szybko wykiełkować. No dobra. <laughs> Cześć Wam.